Jestem Eternal Neko, wieczny kot po polsku. I jestem fanem Geometry Dash. Postanowiłem, że zacznę tworzyć filmy o tej grze, ponieważ mało kto w Polsce o niej nagrywa. Dzisiaj porozmawiamy o Demonliście. Dla tych, co nie wiedzą, Demonlista to strona internetowa mająca na celu udokumentowanie najtrudniejszych ocenionych poziomów w grze, znanych też jako Extreme Demony, choć i tak dzisiaj jest bardziej postrzegana jako lista najlepszych poziomów w grze. Jak na pierwszym miejscu pojawi się coś, co się ludziom nie spodoba, to wybuchnie głośna drama na skalę światową. Wracając, pomimo faktu, że lista jest obecnie wypełniona w większości nudnymi glow levelami, które nikogo nie obchodzą, i tak możesz tam znaleźć dobre, ciekawe i kreatywne poziomy z włożonym wysiłkiem. I takimi się dziś zajmiemy. Żeby było ciekawiej, postanowiłem poszukać tych mniej znanych poziomów, ponieważ mam o nich więcej do powiedzenia i są bardziej interesujące. W filmie wystąpi też mój przyjaciel Foxy'egoBRAH, który przedstawi trzy swoje ulubione poziomy z demonlisty. A, i nie oceniam gameplayu. Moim najtrudniejszym poziomem jest Hard Demon, więc no. Zaczynamy. Listę otwiera poziom zatytułowany Krawędź Przeznaczenia, remake innego poziomu Blade of Justice. Po pierwsze, Edge of Destiny jest poziomem o tematyce kosmicznej, co już jest plusem. Uwielbiam kosmiczną tematykę. Także do moich ulubionych cech tego poziomu należą dobrze dobrane kolory i wyjątkowo epicka muzyka. Moim ulubionym momentem poziomu jest ten stworzony przez Kuluka, mam nadzieję, że dobrze czytam, gdzie widać wybuchającą planetę w tle. 10 na 10. Atmos. Atmos to jeden z najbardziej niedocenionych poziomów w grze. Ten poziom na serio potrzebuje więcej atencji. Po prostu spójrz na tą dekorację, na tą ilość detali, na ekran końcowy. Pomysł na poziom także jest bardzo oryginalny. Uwielbiam to, jak poziom zaczyna się pod ziemią, w końcu coraz bardziej się wznosisz, będąc nad ziemią, w niebie, w kosmosie i w końcu w niebiosach. Polecam obejrzeć showcase poziomu, bo jest po prostu bardzo dobry. Taki szybki disclaimer. We wstępie wspomniałem o tym, że postanowiłem poszukać tych mniej znanych poziomów do filmu. Jak coś nie tyczy się to poziomów wybranych przez Foxy'egoBRAH. On po prostu przedstawia tu w tym filmie swoje trzy ulubione poziomy, więc tak, lecimy.
Porozmawiamy o obecnym najtrudniejszym poziomie w grze. Tidal Wave to jest jeden z moich ulubionych poziomów. Po pierwsze, uwielbiam dekorację poziomu, kolory są ładne i tła mi się bardzo podobają. Po drugie, poziom jest długi i to jest cool. Po trzecie, fakt, że Tidal Wave pomimo bycia najtrudniejszym poziomem w grze ma chwilową plażową tematykę i co najważniejsze, poziom ma jumpscare'a.
Szybka notka ode mnie. Z obserwacji i doświadczeń wiem, że gdy ktoś rozmawia o Tidal Wave'ie, to zawsze pojawi się chociaż jedna osoba, która zacznie gadać o tym, jaki to nie jest okropny poziom, że to najgorszy poziom w grze i tak dalej. Oczywiście każdy ma swoją opinię, ale ja też się z tym nie zgadzam, podobnie jak Foxy. Chociaż rozumiem osoby, co nie lubią tego poziomu, nawet sam widzę problem, like dekoracja faktycznie pozostawia trochę do życzenia, ale według mnie nie jest zła i ma swój urok. Jednak w twórcy tego poziomu, czyli Onilinku, najbardziej szanuję to, że bardziej skupia on się na gameplayu niż dekoracji, like Tidal Wave ma dobry gameplay, nawet każdy, kto grał w ten poziom, tak mówi, więc no, lecimy dalej. Zgadnijcie, czym jest DsinK. Poziomem o tematyce kranów i rur. Ale nieironicznie to oryginalny pomysł. I poziom używa ciekawej dekoracji i efektów. Miałem nie oceniać gameplayu, ale chcę tylko wspomnieć, że w tym poziomie jest wyjątkowo kreatywny. Ale czy jest przyjemny? Nie mam pojęcia. The Lightning Rod. Jeden z najłatwiejszych easy demonów w grze. Nie, stop, cięcia, kurde. The Lightning Rod. Jeden z najtrudniejszych extreme demonów w grze. W poziomie ponownie podoba mi się tematyka, tym razem tematyka elektryczna. W poziomie wspinasz się na szczyt budynku, unikając uderzających wszędzie piorunów. Gdy już się wepniesz na szczyt, to skaczesz stamtąd na latającą maszynę, która powoduje te uderzenia. Twoim zadaniem jest wyłączenie jej. Warto też wspomnieć, że poziom jest tworzony przez jedną osobę i to jest niesamowite. Robi większe wrażenie od takiego Tidal Wave'a, którego też tworzyła jedna osoba.
Firework, czyli fajerwerki. Lubię Fireworka głównie z powodu muzyki, jest epicka, a szczególnie lubię tą część.
A poza tym poziom ma ładną dekorację i przeszkody, ale nie jestem fanem tematyki poziomu. I poziom jest najtrudniejszym poziomem, którego przeszedł Polak. Szacun dla Gokilla i Riska.
Eyes in the water. Eyes in the Water jest definicją strasznego poziomu i robi to o wiele lepiej od Slaughterhouse'a. Jak coś, nie jestem fanem Slaughterhouse'a. W tym poziomie płyniesz w głąb oceanu, pełnego od oczu. Na początku już jest strasznie, ale są ryby. Im głębiej płyniesz, tym robi się bardziej psychodelicznie i jest więcej oczu. W końcu jedyne co widzisz to to. Też na pochwałę zdecydowanie zasługuje styl artystyczny. The Hallucination jest poziomem Nine Circles i jak coś, trzy ostatnie pozycje będą o poziomach tego gatunku. Ogólnie uwielbiam poziomy Nine Circles i potrafię o nich gadać godzinami, ale dziś zajmiemy się halucynacjami. Uwielbiam efekty nadane w poziomie i ta idealna synchronizacja z muzyką. To ogólnie jest plus nowoczesnych Nine Circles. Uwielbiam te pulsy w rytm muzyki.
Czas na remake Sonic Wave'a, który już sam w sobie jest jednym z moich ulubionych poziomów, ale Sonic Wave Infinity to idealne ulepszenie. Poziom jest bardzo nowoczesny i ma zajebistego wave'a. Po prostu uwielbiam.
Więc tak, jak słyszeliście, opinia Foxy'egoBRAH była dość szybka i zwięzła, ale chciałbym powiedzieć o moim zdaniem dwóch najlepszych aspektach poziomu, o których Foxy nie wspomniał. Po pierwsze, ekran końcowy. To jest najlepszy ekran końcowy w historii Geometry Dash. To wygląda jak autentyczne napisy końcowe jakiegoś filmu animowanego science fiction. Uwielbiam to. Ale jest jeszcze jedna rzecz a propos tego poziomu, która jest dosyć kontrowersyjna. Otóż dekoracja, dokładniej ilość detali. Ten poziom można w dwóch słowach określić nasraniem obiektów. I moim zdaniem to jest urok tego poziomu. Tak, mam dość dziwny gust, jeśli chodzi o dekorację, ale to serio widzę jako zaletę poziomu. Więc dobra, przechodzimy do naszego ostatniego poziomu.
Solar Flare jest kolejnym remake'iem starszego poziomu, tym razem Solar Circles, starego poziomu z 1.9. Poziom, co ciekawe, jest wyjątkowo spokojny, jak na kosmiczne Nine Circles, które autentycznie jest top 20 najtrudniejszych poziomów. Kolory są świetnie dobrane, te połączenie pomarańczowego i niebieskiego po prostu dobrze wygląda. I jest te uśmiechające się słońce, które według opisu poziomu nazywa się Janet. 10 na 10. To na tyle dzisiaj, ale jeśli ten film się dobrze przyjmie, to zrobię drugą część, bo jest jeszcze kilka poziomów, o których warto pogadać. Oktopa.
Siema.